Psalm sto czterdziesty trzeci. Błaganie o ratunek. Panie, słuchaj modlitwy mojej w swej wierności. Nakłoń ucha ku mojej prośbie. Wysłuchaj mnie w swej sprawiedliwości. Nie wzywaj na sąd swego sługi, bo nikt z żyjących nie jest przed Tobą bez winy. Nieprzyjaciel mnie doścignął. Postawił mi stopę na gardle. Trąca mnie w ciemności jak dawno umarłych. Wydaje ostatnie tchnienie, trwoży się me serce. Przypominają mi się dawne czasy. Rozważam wszystkie Twe dzieła, myślę o czynach rąk Twoich. Wyciągam ręce ku Tobie. Jestem przed Tobą jak wyschnięta ziemia. Szybko wysłuchaj mnie, Panie, bo wydaję ostatnie tchnienie. Nie odwracaj ode mnie swego oblicza, bym nie był jak schodzący do grobu. Daj mi usłyszeć rano o Twej łasce. Ku Tobie kieruję me pragnienia. Ukaż mi drogę, którą mam kroczyć, gdyż do Ciebie wznoszę duszę moją. Panie, wyrwij mnie spośród moich wrogów, gdyż uciekam się do Ciebie. Naucz mnie pełnić wolę Twoją, bo Ty jesteś moim Bogiem. Twój dobry duch niech mnie prowadzi po równej ziemi. Ożywisz mnie, Panie. Ze względu na Twe imię, swą sprawiedliwością wyrwiesz mnie z ucisku. Z Twej łaskawości zniszczysz moich wrogów i wygubisz wszystkich, którzy mnie dręczą, bo jestem Twoim sługą.